Witajcie serdecznie, jest to odcinek um, informacyjny, tak, tak, informacyjny, a nie, um, jak sobie zapewne się domyślacie, Survival w jeden osiem. Pomyślałem, bo że akurat nagram ogłoszenie wyników, bo pewnie już po tytule się możecie domyślić, że to są ogłoszenie. Jest w sumie. Yy, tak, nagrywam tutaj, bo jest no naprawdę świetna jaskinia. Yy, to taki mały spoiler do tego, co będzie w następnym odcinku, bo nie da się przejść obok tego, no, nie nakręcając yy, żadnego materiału. Ale dobra, nie o tym ma być mowa. Yy, Ma być mowa o zwycięzcy konkursu, yy, a na razie powiem nieco o konkursie. Zgłosiło się czterysta dziewięć osób, z czego jestem bardzo zadowolony, bo jest to dość spora liczba. Ale niestety no nie zabrakło, że oszustw, tak? Nie zabrakło oszustw, niektórzy zgłaszali się po dwa, a nawet trzy razy. No ale tak jak już mówiłem, przy tam informacjach o konkursie takich graczy wyłapywałem oczywiście. No i no nie wyrzucałem ich z konkursu, po prostu liczyłem ich głos jako jeden. Wiadomo, każdy ma jeden głos i to się nie może zmienić. Ale co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Yy... Troszkę tam z łapkami też <laughs> oszukaliście, no ale nie mam wam tego za złe. Yy, wiadomo, jeżeli klikniecie łapkę, no to inni tam znajomi albo ci, co was subskrybują, też zauważą to, no i też mogą się zgłosić, a przez to wasze szanse maleją. No ja to rozumiem. Niemniej jednak dość dużo było łapek, wyświetleń filmiku i z tego się powodu cieszę. Yy, zaraz przejdziemy do widoku pulpitu, a dokładnie przeglądarki na stronie random kropka org, na której wylosuję yy, szczęśliwy numerek i gracza. Yy, no długo czekaliście na te wyniki, ale no, taki termin sobie ustaliłem i yy, trzymam się go po prostu, yy, nie zmieniam zdania, nie oszukuję, <laughs> to wiadomo. Tu fajny bóg. No, wygra, wiadomo, jedna osoba, ale w przyszłości planuję następne konkursy. Myślę, że teraz to jest bardziej z multiplayerem, choć niby mogę już zarabiać na filmikach. Wow, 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 nice. Więc jeżeli to by się wypaliło i faktycznie bym na nich zarabiał, no to przygotuję dla was yy, kolejny konkurs z gift code'em prawdopodobnie, ale to wszystko zależy od tego, yy, jak to tam wypali.
Więc na razie to tam, wiecie, taka wstępny. No, nie trzymajcie mnie za słowa. Dobra, rozgadałem się trochę, bo fajnie mi się gra. Tak, tutaj jest naprawdę świetna jaskinia. Ale to zobaczycie w Survivalu w jeden osiem, który odcinek powinien się ujawić, pojawić, ujawić już niedługo. Więc czekajcie z niecierpliwością, a teraz może przejdziemy do wspomnianego widoku pulpitu. A zwycięskim numerem, który wygrywa gift code'a w moim konkursie, jest trzysta pięćdziesiąt. Sprawdźmy zatem, kto wygrywa. trzysta pięćdziesiąt numer, a osoba o niku Cyry E Q jeden dwa trzy cztery. Tak, cieszmy się, wszyscy, wszyscy się radujmy, a najbardziej niech się cieszy Kreku, dziewczyna lub chłopak, nie wiem, bo wygrywa oryginalnego Minecrafta. Tak jest, dobrze słyszała ta osoba, bo nie wiem, czy jest dziewczyną, czy chłopakiem, jest graczem, czy graczką, graczką, gamerką, a i dobra. Radość powinna przepełniać tutaj każdego, no nie żalcie się, że przegraliście. Ale dobra, ja mam jeszcze parę słów do powiedzenia, więc zaraz zobaczymy się w widoku Minecrafta. Witajcie ponownie. Myślałem, że wszystko powiedziałem, ale jednak nie. Chciałbym wspomnieć troszkę o hejterach, bo no, zapewne się tacy znajdą, którzy będą myśleć, że albo oszukuję, albo <laughs> będą płakać po prostu, że nie wygrali. No, ludzie, świat jest jaki jest, nie zawsze wygrywamy, a to, że inni wygrają, a wy nie, no to sorry, no życie jest takie, jakie jest. I dlatego prosiłbym o nie hejtowanie na kanale, nie wyzywanie i takie tam sprawy. Ja po prostu może, żeby wam ułatwić sprawę, wyłączę ocenianie filmików, filmiku albo komentowanie, w zależności jaką kulturę zachowacie, czy będziecie, nie wiem, kulturalnie pogratulujecie zwycięzcy, czy też będziecie płakać albo inne tego typu sprawy. No co, to chyba wszystko, no była krótka informacja, filmik nie chcę, żeby był za długi, yy, bo chcę go jeszcze dzisiaj wrzucić. Yy, więc ja się z wami żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków oraz wyczekiwania na kolejny konkurs, który powinien pojawić się do końca tego roku. No tak daję sobie taką, taki termin, bo nie wiem, czy się wyrobię, czy nie. No zobaczymy, jak tam będzie ze środkami pieniężnymi i tak dalej. No to co, jeszcze raz się z wami żegnam. Na razie.